Symbolizing is taking time to consider that. Though our thugs ain't here, love is here. But we go children who got raped and murdered or trapped in the system, who never knew their father, never but was got drug dealers, killers, and crack fiends, for single mothers that's forced to play mom, dad, busting the ass to give a kid shit she never had.
Dobre, Bocie. Dobra,
For my niggas
Cicho, nie kłóć się, faul to faul, koniec.
So we release.
Ten pan. Ten ostatni jak uciekał, to takiego susa zrobił, że się nogą zahaczył. Tak. Się zabijał, nie? Ale trzeba, ale go tutaj, wiesz, trzeba powstrzymać.
Rozpoczniemy konkursy rzutów za trzy punkty oraz konkurs wsadów. Lewiński Piotr, Mateusz Słodziński, Chmara Michał, Szymon Knet i kolega Dylik. Bardzo proszę tutaj do nas na kosz główny. Sześć rzutów oddajemy, sześć. Słuchajcie, yy, proszę tutaj wszystkich zawodników. Finał konkursu rzutów za trzy punkty. Mateusz Nicza, bardzo proszę, sześć rzutów. Pierwszy rzut niestety, niestety niecelny. Bardzo proszę również tutaj do nas pana posła Wiesława Suchowiejko. Za chwilę rozpoczniemy konkurs rzutów, finał konkursu rzutów za trzy punkty oraz konkurs wsadów. Komisja sędziowska pod przewodnictwem pana posła będzie oceniać najlepsze wsady, a w tej chwili właśnie trwa finał konkursu rzutów za trzy punkty. Bardzo proszę, kolega Dylik, bardzo proszę, sześć rzutów. Pierwszy rzut niecelny. Dwa jeden.
Dwa rzuty oddane, jeden celny. Trzy jeden. Cztery jeden. Pięć jeden i ostatni rzut. Jeden rzut celny w finale. Bardzo proszę, Szymon Knet. Sześć rzutów za trzy punkty. Zapraszam wszystkich kibiców na trybuny przed Szczecinecki Ratusz. Za chwilę bardzo widowiskowy konkurs wsadów. Komisja pod przewodnictwem pana posła Wiesława Suchowiejka będzie oceniać najlepsze wsady w dzisiejszym turnieju. Szymon Knet, dwa celne rzuty za trzy punkty i Michał Chmara. Michał Chmara, reprezentant gospodarzy. Sześć rzutów. Pierwszy celny. Dwa rzuty oddane, jeden celny. Trzy dwa. Cztery dwa. Pięć dwa. I ostatni rzut. Trzymamy kciuki za Michała. Dwa rzuty celne. Chyba zanosi się na dogrywkę. Mateusz Słodziński, również ze Szczecinka. Mateusz, bardzo proszę. Sześć rzutów. Pierwszy niecelny. Drugi również niecelny. Trzy rzuty. Cztery rzuty. I ostatni rzut Mateusz. Brawa. Piotrek Lewiński, bardzo proszę Piotr. Sześć rzutów. Pierwszy niecelny. Dwa zero. Trzy zero. Cztery zero. Jeszcze dwa rzuty.
Piąty niestety niecelny, ostatni rzut. Bardzo proszę, Maciej Galach, ostatni finalista, sześć rzutów. Pierwszy niecelny. dwa zero. trzy jeden. cztery dwa. pięć dwa. Jeżeli teraz Maciek trafi, wygrywa konkurs. Jest! Zwycięzca konkursu za trzy punkty. Maciej Galach, bardzo prosimy tutaj do nas. A Jest, jest.
Kasa jest.
Tylko na koniec turnieju będzie pokwitowanie i nagroda rzeczowa, ale gratulacje.
Ale nie, nie krył, więc padł. Gratulacje.
Na koniec turnieju będzie wręczenie wam. Proszę cię zostań, ale mam nadzieję, że będziecie też również. Dzięki serdeczne. Rozpoczyna najbardziej widowiskowy konkurs wsadów. Nagrodźmy brawami Maciej Szewczyk. Każdy zawodnik ma trzy próby na wsad. Bardzo proszę, Maciek, jeszcze jedna próba. Jeszcze jedna próba, Maciek. Nagrodźmy brawami na zachętę dla Maćka. Maciej Szewczyk z Koszalina. I komisja sędziowska naradza się. Postanowiliśmy, że dajemy Maćkowi jeszcze jedną szansę. Bardzo proszę, Maciek. Marcin powiedział, że to przez wiatr, także troszeczkę przeszkodziło. Wielkie brawa, Maciej Szewczyk z Koszalina! Brawo! Brawa! Marcin Nocek, Emet Basket Szczecinek. Aj, jeszcze jedna próba, Marcin. Nagrodźmy brawami, zachęćmy Marcina. Marcin, komisja sędziowska postanowiła, że jeszcze jedna próba. Brawo! Do finału awansuje Filip Dylik i Maciej Szewczyk. Zapraszam Macieja i Filipa tutaj do nas. Panowie, finał konkursu wsadów. Każdy z was ma trzy próby. Oczywiście każdy z was już ma nagrodę finansową, każdy ma nagrodę rzeczową. Zróbmy show. Zaczniemy od Filipa. Filip Dylik, Stargard Szczeciński. Bardzo proszę, wielkie brawa. Filip Dylik, Stargard Szczeciński.
Wielkie brawa, wielkie brawa! Bardzo ładny wsad, bardzo dynamiczny. Maciej Szewczyk z Koszalina. Brawo! Po bardzo długiej naradzie Maciej Szewczyk uzyskuje trzydzieści punktów. Wielkie brawa! Zwycięzcą tegorocznego konkursu wsadów został Filip Dylik ze Stargardu Szczecińskiego. Ogromne gratulacje, bardzo prosimy Filip, ostatni wsad pokazowy. Starogard Szczeciński, ostatni wsad. Brawo! Bardzo prosimy Cię tutaj, Filip, pan poseł Wiesław Suchowiejko wręczy Ci nagrodę.
Nagroda finansowa na koniec turnieju wszystkich. Pan poseł również.
A statuetka pamiątkowa za piękne wsady. Gratuluję. Myślę, że będziesz do naszego miasta jeszcze wracał.
Oczywiście, za rok. Gratulacje, gratulacje Filip. Za chwilę, mówię, na sam koniec, na sam koniec będzie nagroda finansowa. Powodzenia.
Brawo.